Cześć kochani, z tej strony Angela, witam Was na moim kanale i zapraszam Was na nowy film. E, I tak, powiem szczerze, zainspirowana filmami z innych booktube'ów, e, zainspirowana bookstagramem, oglądaniem wszelakiej maści biblioteczek, stwierdziłam, że moja biblioteczka również potrzebuje liftingu, potrzebuje zmiany, uporządkowania, bo trochę zrobił się tutaj już za mną bałagan, są jakieś kable, czekoladki, krem do rąk, nie wiadomo co, w ogóle rzeczy, które tutaj się nie powinny znaleźć. No i dzisiaj właśnie zamierzam trochę to uporządkować razem z Wami, także będziecie mogli moje poczynania obserwować niemalże na żywo, bo postaram się nagrać jak najwięcej tych zmian. Przy okazji oczywiście kurze i tak dalej, więc koniec gadania, zabieram się do roboty, bo myślę, że spokojnie zajmie mi to około dwóch godzin. Jako totalnie nieprzykładna vlogerka zwiążę do pracy włosy, bo ja po prostu nie cierpię, jak coś robię, a moje włosy latają mi wokół twarzy i zamiast skupić się na tym, co mam do zrobienia, to skupiam się na tym, żeby te włosy gdzieś jakoś odgarnąć, przygładzić i po prostu pozbyć się ich z buzi, więc zwiążę je sobie w kitkę. Może nie będę najbardziej urokliwą vlogerką, ale przynajmniej będzie mi wygodnie. Dobra, włosy związane, jak widać w ogon. No i bierzemy się do roboty.
Książki są już ściągnięte, a ja mam szmatkę, którą wycięłam ze starej koszulki. Macie o tym we vlogu, który pojawił się niedawno na kanale. Podlinkuję Wam go na górze, a jeśli się nie uda, to w opisie. Mam środek do czyszczenia, to jest tytan do pielęgnacji mebli. Kupiony w takim sklepie w Chełmie, który nazywa się Deal, ale myślę, że w każdym mieście jest on do znalezienia. No i zaczynamy wycieranie kurzu. I aż mnie przeraża ta kubka, która tutaj leży przede mną, bo będę musiała ją teraz poprzeglądać i ustawić tutaj z powrotem. No dobra, minęła godzina, od kiedy zaczęłam sprzątać regały, ale żeby nie było, w międzyczasie jeszcze poszłam zrobić sobie kanapkę, bo jakaś jestem głodna. No i tak, regały są już uprzątnięte, gotowe, umyte, tylko położyć na nie książki, które zaraz Wam tutaj tak Pokażę, żebyście zobaczyli, ile tego jest. I to nie są wszystkie książki, to są tylko te książki, które wylądują tutaj na regale. Bo jeszcze, tak jak wspominałam na początku filmu, są dwa regały i je też będziemy musieli posprzątać, tylko już tak się zastanawiam, czy dzisiaj, czy może jednak zrobię to jutro. Przydałoby się dzisiaj, byłoby z głowy, no ale zobaczymy, jak mi pójdzie z tym, co mam tutaj na dole. A oto kolekcja. Trochę tego jest, no ale jakoś sobie z tym poradzimy chyba. Pomożecie? Dobra, myślę, że Wiedźmin i Hobbit yy, i Władca Pierścieni trafią na tą samą półkę, yy, dlatego że ja lubię mieć po prostu serię tak ładnie yy, pokładane na górze, na widoku, a reszta książek gdzieś tam yy, trochę niżej. I też zależy mi tym razem na takim podziale, żeby wyróżnić taką, wiecie, stricte fantastykę, po prostu żeby ją oddzielić od science fiction, bo kilka mamy takich tytułów i po prostu żeby to się nie mieszało.
Okej, ja się tutaj trochę obniżyłam, że tak powiem. I teraz tak, co mi zostało z fantastyki? Naznaczeni śmiercią i spętani przeznaczeniem, ale to jest bardziej fantastyka młodzieżowa. Król Kier i Perłowa Dama to też jest fantastyka młodzieżowa. No powiedzmy, że Spektrum można byłoby dać jako... Chociaż to w sumie też jest fantastyka młodzieżowa. Kurczę, no. Dobra, fantastyka młodzieżowa. Kirkę też, ale Biały Wróbel to już jest coś takiego troszkę poważniejszego. Inny świat młodzieżówka, Vicious młodzieżówka, Przeklęci święci młodzieżówka, ale Diabelski Młyn od Jadowskiej do takiej stricte fantastyki. O, Czas żelaza, zapomniałam o tym w ogóle. Dajcie znać, czy znacie tą serię, bo kiedyś kupiliśmy e, jeden tom i w ogóle nie ogarnęliśmy, że to jest e, któryś tam chyba tom z serii i no jesteśmy ciekawi, czy e, to jest fajna seria, czy nie, czy warto ją e, mieć. Także jeżeli znacie, to dajcie koniecznie znać. E, tutaj mam ogień i wodę, kamień i sól. Nie pamiętam, wydaje mi się, że wspominałam o tym kiedyś na Instagramie, ale jeśli się mylę, to myślę, że e, nadrobię. E, I że mam podwójnie, e, no to będę chciała się, e, że tak powiem, pozbyć. E, więc e, no po prostu będzie też no, na rozdanie, na sprzedaż. E, zobaczę. Jeszcze sprawdzę. Okej. Dobra, czyli tak. Jedna ląduje na fantastyce młodzieżowej, a tutaj dwa tomy idą na łóżko. Wróg to jest książka, której chyba raczej chciałabym się pozbyć, choć jej nie czytałam. To jest coś o zombiakach. Kiedyś, bardzo, bardzo dawno temu kupiłam tą książkę w Biedrze. Eee, no nic, ja ją odłożę do takiego mojego udawanego T B R-u, którego nigdy nie robię.
I postaram się ją w najbliższym czasie przeczytać. No i zobaczę wtedy, czy ona mm, zostanie u mnie, czy pójdzie na sprzedaż. Na razie ją wrzucam na łóżko, żeby pamiętać, że ona jest taka mm, pod znakiem zapytania. Mam tutaj serię Delirium. E, tą serię bardzo lubiłam od Lauren, Lauren Olivier. E, naprawdę bardzo fajna, taka mm, trochę fantastyka młodzieżowa, trochę e, przygodówka mm, o świecie, w którym wynaleziono lek na miłość. E, I no, ja pamiętam, że czytałam te książki będąc na studiach. Strasznie mi się spodobały i ta seria e, <laughs> nigdy do nikogo innego nie trafi, chyba że do potomnych, bo naprawdę bardzo, bardzo ją kocham e, i chciałabym e, zrobić rereading, co z tego wyjdzie, e, to nie wiem, e, ale to oczywiście zostaje. I półeczka z fantastyką młodzieżową.
I tutaj, tak jak mówiłam, Wiedźmin, Władca Pierścieni, Hobbit, no już nic innego mi się nie mieściło, więc Wodnikowe Wzgórze kolorystycznie mi tutaj pasowało i wróciło na swoje pierwotne miejsce. Na drugiej półce mamy całą serię Gry o Tron. My mamy tą serię w tych okładkach nieserialowych. Krew i ogień. Ogień i krew. Boże, zawsze to mówię odwrotnie. Mamy zdublowane, tak. Być może będzie jakieś rozdanie albo komuś odsprzedam jedną. Dalej mamy Kirkę i Zakon Drzewa Pomarańczy od Samanthy Shannon. Idąc dalej mamy Fabrykę Słów. <laughs> Tak się jakoś złożyło, że już wszystkie z tego wydawnictwa książki, które mam, postawiłam tutaj. No i tak, jak mówiłam, Malowany Człowiek, Pustynna Włócznia, Otchłań to jest cykl demoniczny, który aktualnie Michał czyta i będziemy zbierać. Dalej Mag Bitewny, Czas Żelaza. Przypominam, jeśli czytaliście, to dajcie znać, czy jest ok. I dalej Świątynia na Bagnach i Złote Miasto od Michała Gołkowskiego. I schodząc na dół mamy tą serię Milesa Camerona, dalej Biały Wróbel, Aneta Jadowska, Sarah J. Maas, mam pierwszy tom Dworów, no i tą taką jakby dodatkową część. Wieża Świtu, Przeklęci Święci, Łzy Mai.
Zanim zawieje wiatr, Księga Joanny, czyli generalnie taki trochę miszmasz. Schodząc dalej mamy wow, mamy Wattsa, Głuchowskiego, Wyklucie, Przygotowania i tutaj też już mamy trochę taki miszmasz, bo po prostu najzwyczajniej w świecie nie miałam już jak tego ustawić, ale tak starałam się mm, przynajmniej dobrać to w miarę wydawnictwami, więc też to fajnie wygląda. No i lecąc od góry jest cały Harry Potter. Tutaj nie ma pierwszego tomu, bo właśnie jestem w trakcie czytania. I Delirium. I tutaj została dziura. Coś tutaj włożę, jeszcze nie wiem co. Być może po prostu jakieś książki w najbliższym czasie zapewne przybędą, więc jeśli to będą książki z kategorii fantastyki młodzieżowej, no to mam miejsce. Idąc niżej, proszę bardzo, Naznaczeni śmiercią, Spętani przeznaczeniem, Nowość, Królestwo Dusz, jeszcze nie czytałam, ale w najbliższym czasie mam w zamiarze sięgnąć. Żelazny Kruk, to jest bodajże pierwszy tom serii i tą serię mamy w tej chwili, że tak powiem, na ludziach, ona do nas wróci, więc tutaj wtedy Niedźwiedź i Słowik nie będzie pewnie wyfejsowany, bo już się nie zmieści. I tutaj właśnie Niedźwiedź i Słowik zamierzam przeczytać i jeśli się spodoba, no to dokupić kolejne tomy. Dalej Ogień i woda, Kamień i sól, Gołąb i wąż, bardzo mi się podobała ta książka. Dalej mam Colleen Hook, pierwszy tom, muszę przeczytać kolejne. Vicious też przeczytać i e, przeczytać też kolejny tom. Później mam, e, mam na imię Jutro, o psiaku podróżującym w czasie. E, później mam Jak pokochać Frika, Cinder i Scarlett. I lecąc dalej, mamy tutaj młodzieżówkę, ale taką młodzieżówkę mm, bardziej um, obyczajową. O, słowa mi zabrakło. No i tutaj dla młodszych e, Białe groszki i Peleryna z piór. E, dalej trzynaście powodów, to chyba każdemu znane. E, Jestem już normalna, tą książkę polecała Kat. E, Gdy ogień gaśnie, pierwszy tom do wszystkich chłopców. Tutaj mam Colleen Hoover. O, w ogóle tu mam Colleen Hoover i koma, tu mam Colleen Hoover. Zaraz to zamienię. <laughs> Widzicie, jaka wtopa. No i dalej, no chociażby Gdyby ocean nosił twoje imię, Patronat Kombuk, bardzo mi się ta książka podobała. Zostawiłeś mi tylko przeszłość, to jest moja wygrana z Winidia.
Mm, Sadie, Andromeda, e, Moje serce, mój wróg, Słońce też jest gwiazdą, Drogi Ewanie Hansenie, też muszę w końcu przeczytać. E, no i tak jak e, <laughs> mówiłam, kolejna Colleen Hoover, mała wtopa, zaraz to pozamieniam. <laughs> Dobra, schodzimy niżej i tutaj już jest taki e, trochę kategoriowy miszmasz, e, dlatego że mamy tutaj książki kucharskie, mamy poradniki wszelkiej maści, od e, jakichś takich o handlu, mm, o seksie, o rodzicielstwie, po... Um, ojej, widzicie, wypadła mi nazwa z pamięci. Po biografię, o Boże, e, i tak dalej. I tutaj niżej, e, tam w głębi, w głębi, w głębi, w głębi jest wszelki miszmasz słowników i książek historycznych. A tutaj od brzegu w tej chwili położyłam książki, e, których, że tak powiem, z półek chcę się e, pozbyć, więc e, albo będę je wystawiać gdzieś w internecie, e, albo zrobię rozdanie i jeszcze pomyślę, e, co z tym fantem zrobić. No i tak to się prezentuje z daleka. No, tylko tutaj na dole, na tej półce jest trochę miszmasz, no ale jak się sprzedadzą albo je oddam, no to wtedy już miszmaszu nie będzie. E, póki co wygląda to całkiem ok. Tutaj jeszcze gdzie Harry, e, to zaraz któryś, e, którąś książkę wyfejsuję, żeby tamtych e, dziur po prostu nie było. I tak samo tutaj, gdzie malowany e, człowiek. No i te dwa regały z głowy. I po malutkich zmianach tak to się właśnie prezentuje. No i cóż, zabieram się za dalszą część pracy. Kolejny regał już odgruzowany. Jestem mistrzem domowego recyklingu. E, mam takie, słuchajcie, wolne kartki A cztery e, i takie zeszytowe. No i Michał niedawno kupił sobie buty. Myślałam, że pudełko jest już wyrzucone, ale jednak nie. Więc tadam, doskonała skrytka na takie właśnie kartki, które jeszcze e, można trochę zużyć. No i został już ostatni regał, a na nim to jest dosłownie wszystko, torebka, nawilżacz, parasolka, po prostu cały składzik, więc biorę się za sprzątanie.
A, nic chcesz robić? Aha. A powiedz mi, piłeś coś?
Halo, halo? I Artur już mały jest, tak? Jest, a gdzie jest tatuś? Wszystko fajnie. Pa mama, no to pa mama. <laughs> No, pa pa mama.
To nie. To tak.
Dziękuję Wam, kochani, za obejrzenie tego filmiku, że byliście ze mną przy tym sprzątaniu, przy tym całym rozgardiaszu, przy reorganizacji biblioteczki. E, bardzo się cieszę, że w ogóle podjęłam się tego zadania, e, bo tak szczerze mówiąc patrzyłam na te moje regały i, e, no jakoś nie byłam przekonana, a jak już zaczęłam je sprzątać, to samo, e, jakoś tak sprawiało mi to po prostu przyjemność. E, Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę, bo to bardzo motywuje do nagrywania. E, Zostawiam Wam linki do social mediów na dole. Jeszcze raz dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia za jakiś czas. Cześć!